Witam Was, kochani. Pomyślałam sobie, że zanim wyjadę na północ Stanów na święta, na ten tydzień, to ponagrywam jeszcze dla Was, jak pięknie Amerykanie ozdabiają swoje domy. Musiałam oczywiście poczekać, aż się ściemni, żeby pozapalali światełka. Niestety rozpadało się i zrobiło się zimno, bo nadchodzi burza. Myślałam, że zdążę, ale no pogoda jest kiepska. Ale będę nagrywała z samochodu, więc mam nadzieję, że co nieco będzie widać. Problem jest w tym, że na światełka muszę czekać, aż jest ciemno. Kamera nie za bardzo radzi sobie z tak ciemnym obrazem, więc zobaczymy, jak mi to pójdzie, ale uważam, że Amerykanie tak pięknie ozdabiają domy, że warto to nagrać. To jedziemy w takim razie.
Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda w ciągu dnia, bo to jest zupełnie inna bajka. Wieczorem, kiedy wszystkie światełka pięknie są zapalone, te wszystkie dmuchawce napompowane powietrzem, to wygląda to wszystko świetnie. Ale w ciągu dnia to właśnie te, te takie dmuchawce wyglądają strasznie, ponieważ oni ich nie pompują i one leżą e, takie po prostu jak takie flaki na trawniku przed domem. I dla mnie to wygląda jak taki cmentarz lalek. Wygląda to dla mnie strasznie i Wam zaraz nagram właśnie, bo sąsiad w ciągu dnia ma to odpompowane, a wieczorem to pompuje. Spójrzcie, jak to wygląda w ciągu dnia. Nie chcę bliżej podchodzić, żeby nie było, że nagrywam komuś dom, ale jak widzicie, o, gdzie jest mój palec? O, tutaj to wszystko leży. Wieczorem to jest wielki bałwan, święty Mikołaj, jakieś tam sanie i różne inne. Bardzo ładnie wygląda, ale w ciągu dnia, no, śmietnisko. Strasznie to wygląda. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobało Wam się wystroje niektórych domów. Widzimy się po świętach. Wesołych świąt. Pa, pa!